Panorama z wieży widokowej na górze Modyń w stronę zachodnią. Poczynając od pierwszego planu, który widzimy za Modynią, mamy praktycznie całe Gorce. Widzimy tam między innymi szczyt Gorca z wieżą widokową. Na prawo od niego nieśmiało Jaworzyna Kamienicka oraz schowany na horyzoncie masyw Turbacza. Widać także szczyt Kudłonia, który z tej perspektywy wydaje się najwyższy, a ma on tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć metrów. Następnie patrząc bardziej na stronę, na kierunek równozachodni, widzimy pasmo gorców opadające w stronę Rabki, ale widać je stąd bardzo słabo. Charakterystyczne są stąd widoki na Beskid Wyspowy. Mianowicie widzimy tutaj Mogielicę z jej długim ramieniem schodzącym na południowy zachód, czyli Kutrzycę, Jasień oraz Myszycę. Sam wierzchołek Mogielicy łatwy do rozpoznania z wieżą widokową na szczycie w kształcie charakterystycznego stożka. Za Mogielicą widoczny jest szczyt Śnieżnicy, charakterystyczny z trzema wierzchołkami. Trudno go pomylić. No i wreszcie na samym horyzoncie pasmo Kamienników. Słabo stąd widoczne, ale widać wyraźnie dwa wierzchołki. Patrząc jeszcze trochę dalej, tym razem już bardziej na północ, widzimy długą sylwetkę Łopienia, za nim w oddali Pogórze Wielickie.